Cześć, witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale. 3 dni temu studio Unfrozen udostępniło ciekawy devlog na temat umiejętności i podumiejętności bohaterów w grze Heroes of Might and Magic Olden Era. Dawno na kanale nic nie było na temat Olden Ery, więc jest to dobra okazja ku temu, aby właśnie obejrzeć ten materiał, skomentować go, no i zobaczyć, co przygotowują dla nas twórcy. Na ten moment wiemy, że premiera wczesnego dostępu Olden Ery została przesunięta. Nie wiemy jeszcze, kiedy gra wyjdzie, no ale zobaczmy, jak właśnie mają się postępy i co będą mieli nam do zaoferowania twórcy, jeżeli chodzi o rozwój bohaterów, gdyż jest to bardzo ważna, a nawet wręcz kluczowa część gry, jeżeli chodzi o Heroes of Might and Magic. Odpalamy ten materiał i liczymy na soczystego grilla.
Hi, Anna here from Heroes Take Turns. Welcome to Unfrozen's next devlog. In the previous devlog, we talked about magic and spells, and we have also mentioned that certain skills will affect them. Today, we will dive deeper into everything that surrounds skills and hero development. Since the beginning of the series, you were able to develop your heroes to grow in strength based on the choices you made every time you leveled up. In order to level up, you can either choose to explore the map and find experience from certain objects, like for instance a good old learning stone, or
O, widzicie interfejs Olden Ery, dla tych, co nie widzieli, tak to będzie wyglądało. Cóż, co możemy zauważyć? Na przykład zmiany w stosunku do Heroes 3. Tutaj bohater podczas awansu będzie dostawał trzy możliwości do wyboru, czyli dostajemy kolejny poziom, level drugi i mamy trzy wybory. Jak widzicie, mamy tutaj dowodzenie, mamy coś właśnie w rodzaju takiej balistyki, katapulta deals plus 50 damage i coś w rodzaju pierwszej pomocy. Także tak, podczas awansu będą trzy umiejętności do wyboru.
simply choose a direct approach and fight your way through the enemies that you encounter, as they all give experience based on how challenging they are. It will all depend on your playstyle. The core parts of the skill system have been initially developed in both Heroes 2 and 3, with a few enhancements introduced in Heroes 5. Following their footsteps, Olden Era aims to refine the system by making it both interesting and easy to understand. As such, it will contain features from all three of these games.
Okej, czyli jakby będzie połączenie trochę funkcji z Heroes 2, z Heroes 3 i z Heroes 5. Pytanie, czy właśnie to jest inspiracja tymi rzeczami, czy po prostu oni robią jakiś miks i nie wiadomo, co to z tego wyjdzie, nie? Zobaczymy, co będzie dalej.
Let's dive in.
Myślę, że faktycznie może fajnie jest przenieść niektóre elementy, które dobrze działały, jeżeli chodzi o rozwój bohaterów, ale jeżeli robimy nową grę, nie wiem, czy ten system nie powinien być jakby przemyślany od nowa i no nie wiem.
Just like in previous games, each hero class has a certain chance to learn a skill.
Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało.
Might heroes are
Każda klasa bohatera ma pewną szansę na nauczenie się danej umiejętności. No to tak jak w Heroes 3 w sumie, nie? Bohaterowie mocy
more likely to learn abilities that focus on empowering their armies, whilst magic each hero class has a certain chance to learn a skill.
chętnie uczą się umiejętności, które pozwalają im wzmacniać swoje armie, czyli coś pewnie jak Owka, nie?
Might heroes are more likely to
Czyli tu mamy rycerza i on awansował na czwarty poziom i dostał na poziomie bazowym Arcane Magic, na poziomie bazowym Nightshade Magic jako propozycję i zaawansowaną logistykę. Pytanie, czy to jest dobre, bo zobaczcie, co ona przed chwilą powiedziała, że bohaterowie mocy mają większą szansę, wiadomo, na nauczenie się pewnie ofensywy armorera w stosunku do klas magicznych. No ale zobaczcie, to jest rycerz, który na czwartym poziomie dostaje aż dwie propozycje magii, nie? Z trzech. Jakby być może jest to tak zrobione jak w Heroes 3, że co parę poziomów, na przykład tak tu co cztery poziomy jest propozycja jakiejś magii, ale czy powinny się pojawić dwie magie jako propozycja? No nie wiem. Wolałbym, żeby jedna propozycja magii była i później pozostałe jakieś rzeczy. Z tego, co widzimy na razie, to są po prostu te umiejętności takie podstawowe.
learn abilities that focus on empowering their armies, whilst magic heroes get to strengthen their spells and unlock more of them much more easily.
Zobaczymy, jakie będą podumiejętności, nie?
As they improve their skills
Okej, co my tu mamy? Basic Offense plus 10% obrażeń, Daylight Magic i Summon Avatar. Okej, czyli teraz będzie umiejętność taka w Olden Erze Summon Avatar i będzie można przyzwać awatara na polu bitwy. Zobaczcie, nie będzie trzeba mieć jakiegoś zaklęcia wysokiego poziomu, nie będzie trzeba mieć książki, tylko masz po prostu umiejętność Summon Avatar i możesz przyzwać takiego summona. Wydaje mi się, że bohaterowie, poboczni, którzy będą mieli tą umiejkę, będą po prostu zbyt łatwo czyścić mapy, jeżeli to tak będzie działać.
to an advanced and expert level, they
To tutaj mamy leadershipkę, szczęście, ofensywę, ale widzimy, że wiele przycisków ma już swoje ikonki. Jak my jeszcze pokazywaliśmy arenę, to praktycznie wszędzie było VIP. Tutaj mamy VIP, no ale większość już i tych ikonek ma swoje grafiki, nie?
will be presented with a choice
O, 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 o. Mamy podumiejętność. No i zobaczcie, moi drodzy. Nie dość, że weźmiecie sobie ofensywę na poziom zaawansowany, czyli macie plus 15% więcej obrażeń, no to możecie jeszcze wybrać jedną z podumiejętności tej ofensywy. Zobaczcie, pierwsza podumiejętność to jest jednostki nasze, friendly jednostki, czyli nasze jednostki, dostają plus 50% więcej obrażeń do umiejętności specjalnych. Uważam, że jest to zbyt silne, bo w Olden Erze ten procent jest zbyt duży moim zdaniem. W Olden Erze bardzo dużo jednostek posiada umiejętności specjalne. Macie Minotaura, który jest bardzo silną jednostką. On posiada taką umiejętność, że bije młotem na 3 heksy chyba do przodu. I po prostu ta umiejętność wtedy zadaje połowę więcej obrażeń.
Macie meduzę, która bije obszarowo strzałami na kilka celów, później spadają te strzały i wtedy też macie plus 50% więcej obrażeń. Toxic Troglodyta, który może pluć, plus 50% więcej obrażeń. No praktycznie bardzo, bardzo dużo jednostek w grze będzie zadawało z tą owką 50% więcej obrażeń. Druga umiejętność to jest typowo skierowana do archerów, czyli do jednostek strzelających. Dostają plus 15% więcej obrażeń, czyli macie dwa w jednym, nie? Znaczy dostają taką premię do zadawania plus 15% więcej obrażeń. Czyli macie dwa w jednym, bo nie dość, że 15% zwiększacie ofensywy dla swoich jednostek, no to jak macie wymieszaną armię i macie trochę strzelaków, no to jeszcze możecie tym strzelakom dać 15%. Także ja nie wiem, czy w Olden Erze w ogóle archery będzie, jeżeli w owce mamy archery jako podskill, nie? Możliwe, że tu w ogóle archery w takim razie nie ma. Plus jeden point attack, plus jeden focus point, ok.
Of a subskill. These
Co tutaj mamy? No, póki co te podskille się wydają bardzo silne. Dobra, to jest coś jak nauka, 20% expa, Daylight Magic i Expert Owka, 20% więcej obrażeń i kolejne podumiejki.
subskills will allow for a deeper
Jednostki przyjazne, nasze jednostki zadają plus 1 damage'a i bonus podwaja się, jeżeli bohater posiada Nightshade Magic. Boże, ale to jest miks. Kurczę, czyli jeżeli jeszcze mamy taką magię, to będzie bardzo dobre na jednostki niskopoziomowe. Na przykład macie takiego kusznika, który zadaje przykładowo 6 punktów obrażeń. No i z Shadow Blades on zadaje 7 punktów obrażeń, a jeżeli mamy Nightshade Magic, no to zadaje 8. Także to na jednostki niskopoziomowe wydaje się naprawdę spoko. Jeżeli ja to dobrze rozumiem, że to tak będzie działać, ale chyba tak to będzie działać, bo jeżeli by to dawało po prostu jeden punkt obrażeń dodatkowo, to to by było zbyt słabe. No bo taki smok mielibyśmy, nie wiem, 20 smoków i smok by dostawał tylko plus jeden dodatkowo obrażeń za atak, to byłoby bez sensu. Więc wydaje mi się, że to jest plus jeden punkt obrażeń do statystyk jednostki i z Nightshade Magic plus 2 to jest, więc mówię, jednostki takie niskiego poziomu, wyobraźcie sobie na przykład, nie wiem, w Heroes 3 macie taką rusałkę i macie z magią ziemi przykładowo plus 2 więcej obrażeń dla rusałki, nie? Czy dla takiej harpii. <laughs> Kurczę, to by było naprawdę mocne i szalone. A kolejna umiejętność to jest ignorancja 10% target defense when dealing normal damage, including from abilities. Aha.
hero customization than in previous games, and let you as a
Absorbacja. O! Co to było? Logistyka.
allow for a deeper hero Than in previous games. And let you,
Logistyka, ekonomia, aha, i taka pierwsza pomoc, ok.
as a player, choose a unique playstyle every time you level up, based
Dyplomacja. O, logistyka ma też swoje perki. Zobaczymy, co tam ma pod umiejętność. Zmniejsza karę ruchu, redukcja kary ruchu po trudnym terenie o 50%. Czyli w Olden Erze prawdopodobnie nie będzie znajdowania drogi, tak jak w Heroes 3, tylko po prostu będzie takie dwa w jednym. Będziecie mieli logistykę i będziecie mogli z tej logistyki wziąć takiego perka, który zmniejsza wam jeszcze karę po trudnym terenie. Też znowu silne się wydaje, nie? Hero restores 5% movement point after. Uuu, to się w ogóle wydaje mega silne. Czyli po każdej bitwie nasz bohater przywraca sobie 5% punktów ruchu. Spróbujmy to sobie zobrazować w Heroes 3. Mamy wokół 4 walki. Na przykład robimy sobie konsę, robimy sobie Smoczą Utopię i pokonujemy jakichś dwóch strażników po prostu, którzy są na mapie. Nasz bohater posiada 2000 punktów ruchu. Załóżmy sobie taki scenariusz. 5% z tego to jest 100 punktów ruchu. Jeżeli zrobimy takie 4 walki w jedną rundę, co jak najbardziej możemy zrobić, no to odzyskamy 400 punktów ruchu wtedy, bo 4 razy 100 to jest 400, tak? No to mamy 400 punktów ruchu, to nam pozwala na dodatkowe dwie akcje w postaci rzucenia dwa razy miejskiego portalu. W przełożeniu na Olden Era, wiadomo, ten procent będzie inny, bo tutaj punkty ruchu są, widzicie, jak tutaj nie będzie tak jak w Heroes 3, bo tu mamy 247 na maksa, ten przelicznik będzie trochę inny. No ale kurczę, no to wydaje mi się silne. A kolejna? Ok, jeżeli bohater zostawi sobie 50 ruchu, czyli 50 ruchu tutaj to jest z 250, no to to jest tak w H3 byśmy mieli gdzieś 400 ruchu, nie? W przełożenie. I nie wykorzysta tego, to to przechodzi na kolejną rundę. Do 50 ruchu, czyli jeżeli masz, przełóżmy to na H3, jeżeli masz 400 punktów ruchu i mniej, czyli na przykład 300, to 300 ci przejdzie, jeżeli masz 400 i zakończysz turę, to 400 ci przejdzie na następną rundę, ale jeżeli posiadasz Arcane Magic, to ten ruch będzie razy 2. Zobaczcie, to nawet można sfarmić wtedy trochę punkty ruchu. Bardzo fajnie, masz takie dodatkowe jakby źródełko wtedy z H3, tylko wiadomo, które daje trochę mniej, ale jednak ten bonus jest duży. Możecie sobie zaplanować odległy atak na przeciwnika, zachować sobie w danej rundzie trochę więcej ruchu i jeżeli macie jeszcze Arcane Magic, to wasz bohater wtedy może dostać aż 100 punktów ruchu dodatkowych. Zobaczcie, to jest praktycznie połowa ruchu całkowitego tego bohatera. To się wydaje bardzo silne.
To i to. Może ta redukcja kary ruchu jeszcze jest spoko, nie? Bo to jakby dobra, rozumiem, że jest wtedy takie trochę połączenie znajdowania drogi z logistyką, ale puh, ten planning, no to będzie petarda, będzie można takie zasadzki planować z tym, że koniec, nie? Jeszcze dodatkowo logistyka przecież daje dodatkowo te punkty.
On the choices you want to make with each playthrough as time you level up, based on the choices you want to make with each
Czekaj, co tu jeszcze było? Jakaś nowa Battlecraft. O Boże, Battlecraft, czekaj, czy ona będzie opisywać ten Battlecraft?
playthrough, as well as providing more variety.
To byśmy o tym pogadali.
In all you want to make with each playthrough, as well as providing more
<clears throat> A co tu było jeszcze na logistyce ekspercie? Neutral Global Map Spell Cost. Aha, czyli jeżeli będziemy używać na przykład wrót wymiarów czy miejskiego portalu, na ekspert logistyce możemy sobie wziąć taką podumiejętność, to wtedy koszt tego czaru jest zmniejszony o 4 punkty mana. No to się wydaje znowu silne pytanie, ile w Olden Erze będą te zaklęcia kosztować, ale znowu z przełożeniem na H3, jeżeli mamy miejski portal, który kosztuje nas 12 z magią ziemi, no to kosztowałby 8 wtedy. No to zamiast dwóch miejskich portali użyć, no to użyjemy sobie 3 razy, nie? Bo 8, 16, 24. 3 razy wtedy użyjemy miejski portal za te same punkty mana, nie? Wow. Global Map Spells i teleport the hero the nearest town the control. Movement point. Czekaj, czy ja dobrze rozumiem, że jeżeli weźmiesz sobie perka Back to Town, to za spalenie wszystkich punktów ruchu będziesz mógł wrócić do najdalszego miasta, które jest pod twoją kontrolą? To też się wydaje bardzo silne. No bo zobacz, jeżeli goni ciebie jakiś przeciwnik, nie? I ty nie uciekasz do najbliższego miasta, tylko gdzieś do najdalszego, no to tym bardziej możesz mu uciec z tym. Heh. Global Map Spell.
variety. In Olden Era, there will be some iconic skills such as armor and offense,
Okej, czyli to są te klasyczne, które będą i które były, nie?
scouting and logistics, or sorcery and intelligence, making a return.
Scouting, nawet te ikonki są podobnie bardzo zrobione.
However, some new ones will show up as well. Among them, Battlecraft, that gives
Battlecraft, no nie, no zobaczcie, przeczytajcie to. Battlecraft, czyli jeżeli nasza jednostka, mając Battlecraft, użyje Waita, to dostaje plus 20% więcej obrażeń do końca tej rundy, gdzie wzięła Waita. No to na następną rundę mogę znowu wziąć Waita i znowu dostanę 20%. A jeżeli skipnę i zrobię defa, to dostanę 20% do obrony. To jest moim zdaniem przesadzony skill trochę, albo tak przynajmniej póki co mi się wydaje z opisu, bo w Heroes of Might and Magic, nawet w Olden Erze, jak sobie grałem te areny, to bardzo często używa się właśnie opcji czekaj.
No bo czekamy na lepszy moment, aż przeciwnik do nas podejdzie, tym bardziej, jeżeli mamy szybkie jednostki. Czyli za każdym razem z tym Battlecraftem będziemy mieli po prostu premię 20% dodatkową do ataku. Jeżeli mamy jeszcze offense, to znowu mamy x procent. Jeżeli mamy jeszcze pod skilla do owki z naszą abilicką, no to jest za dużo. Za dużo tych fajerwerek moim zdaniem. Recruitment, o, to jest fajne nawet. Plus 4 do tier 1, czyli tak zwiększa na pobocznych bohaterów bardzo fajne, żeby zwiększać trochę przyrosty w mieście takich niskotierowych jednostek, to jeszcze spoko, nie?
A bonus if you choose to defend
Ale ten Battlecraft to jest petarda. I jeszcze zobaczcie, możecie sobie wziąć takiego podskilla, że jednostki przyjazne zadają plus 10% więcej obrażeń i otrzymują minus 10% obrażeń na zasięgowe ataki. Albo na melee możecie wziąć walce wręcz, nie?
or wait in combat.
Wow.
Summon Avatar, which lets you summon a powerful unit to aid you in battle.
No, Summon Avatar, nie? Potężna jednostka, która wesprze cię w walce.
Recruitment, focusing
No to bierzesz na takiego szczura Summon Avatar, idziesz sobie, masz jakiegoś takiego w miarę trudnego bloka, przeciętnego powiedzmy, nie wiem, jak Asidy na przykład, w Heroes 3, przywołujesz Summon Awatara i Summon Avatar pokonuje to.
on boosting your creature growth in towns.
No to jest akurat fajne.
Thaumaturgy, a magic class only skill that lets them cast 2 spells each round.
To mi się podoba. Czekaj, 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 czekaj. Co to jest?
A magic class only skill, your creature growth in towns.
Czekaj, co? Czy ja dobrze przeczytałem?
Thaumaturgy,
Nie. Dobra, to jest chore dla magów już. Bohater mag będzie mógł nauczyć się takiej umiejętności, która będzie pozwalała mu rzucić dwa razy czar podczas tej samej rundy. Rozumiecie to? No co prawda, dobra, na poziomie bazowym będzie to kosztowało 300% punktów many, no ale pewnie na wyższym poziomie ten koszt się zmniejszy, no 200%, a na poziomie eksperckim będzie to pewnie 100%.
a magic class only skill
Czyli jakby wyobraźcie sobie, że w H3 możecie rzucić dwa razy implozję, albo dwa razy wskrzeszenie, albo dwa razy z rzędu deszcz meteorytów gościowi, nie? Co z tego, że to kosztuje 200 czy 100% więcej? Jeżeli macie deszcz meteorytów za 12, no to macie 100% więcej za 24, jeżeli macie magię ziemi, nie? Wow, to się znowu wydaje bardzo, bardzo silne. Albo możecie rzucić dwa razy force field, dwa razy ścianę ognia.
Masakra, to jest... Przynajmniej na ten moment z opisu, jak sobie to wyobrażam w głowie, to mi się to wydaje przesadzone umiejka. Dodatkowo zobaczcie, możecie sobie wziąć taką podumiejętność, która jest jakby takim Pegazem z H3. Zwiększasz koszt, nawet takim lepszym Pegazem, zwiększasz koszt zaklęć przeciwnikowi o 4 punkty mana. To jest bardzo upierdliwe. 10% many wraca tobie dziennie. Aha, czyli taki mistycyzm. Okej, czyli to jest taki mistycyzm w jednym.
That lets them cast 2 spells each round.
Heroic Strike plus 20 więcej obrażeń. Dodaje wszystkie czary pierwszego poziomu do książki zaklęć. Wow. Heroic Strike to jest takie coś, co bohater może po prostu raz na turę uderzyć jako on, że to on niby bije, nie?
Or Battle Magic, which allows your spell
Battle Magic. Friendly creatures attack and defense increase by 20% of their hero spell power and knowledge. Czekaj, co? Czy ja dobrze rozumiem, że zwiększa o 20% dla naszych jednostek atak i obronę, o 20% naszego spell powera i wiedzy? Czyli jeżeli mój bohater sumarycznie ma 40% spell powera, no bo 20, znaczy 40 ma 40 punktów raczej, ma 20 punktów wiedzy i 20 punktów mocy, no to z tego 20% to jest 8. No to co, moje jednostki dostają wtedy plus 8 ataku i plus 8 obrony? Nie, no to jest szalone moim zdaniem już. Jeżeli to tak działa,
power and knowledge
to jest szalone. No zobaczcie, jakich macie teraz silnych magów. Jeżeli mag może też dostać owkę, no to mag dostaje owkę, nawet jeżeli ma na to niską szansę. Dostaje Advanced Battle Magic i dostaje jeszcze tą umiejkę, która pozwala mu rzucać dwa razy czar w jednej rundzie.
to empower your creature stats. In addition, each faction has its own unique power your creature stats,
Wow. Czekaj, a jakie tam były perki z tego? Friendly Creatures Attack 20% spell power. Ło Boże, podwaja się, jeżeli masz sorcery. Czyli jeżeli masz jeszcze sorcery, to to nie jest 20%, tylko to jest 40%, tak? Czyli wtedy, jak mówiliśmy o poprzednim scenariuszu, nie dostajemy plus 8 plus 8, tylko plus 16 plus 16. Nie no, to jest petarda jakaś. A z drugiej strony możemy sobie defa wziąć. Albo atak, albo defa, okej.
which allows your spell power
Every time defense.
and knowledge to empower your creature stats. In addition, each faction has its own unique faction skill that their
Każda frakcja ma swoją własną unikalną umiejętność frakcji, z którą, no tak, nekromancja, czy na przykład Hive ma te
heroes start with, like Necromancy in Necropolis or Triumvirate Strength in Dungeon.
swoje larwy, nie, które przywołuje.
These and many other skills await you in Olden Era. It will be up to you as a player to explore them all and build your own powerful heroes. However, do not worry. With Unfrozen's approach, the skill mechanics will be simple and clear to understand, yet
Będzie prosta i przejrzysta. No, jakby to jest w miarę przejrzyste, ale proste się to nie wydaje, bo jakby no tu nie ma prostoty. Prostota jest właśnie na przykład w H3, gdzie nie masz aż tak wielu tych umiejętności i jakby wtedy możesz sobie w miarę w głowie, bez tych wszystkich kalkulatorów, czasami przeliczyć plus oszacować, co dana jednostka zrobi, jakie zada obrażenia. A tutaj totalnie nie będziesz w stanie tego zrobić, bo w Heroes 3 na przykład możesz założyć, czy bohater posiada owkę, czy nie. Wejdziesz w dziennik i zobaczysz po obrażeniach. A tutaj tak, bohater będzie mógł posiadać, jak to się nazywało? Battle Magic. Będzie mógł posiadać te podumiejętności i ty nie będziesz wiedział jakby z czego wynikają te obrażenia, te duże obrażenia, te jakieś bonusy. Tutaj za dużo jest takich kombosów, które się łączą w jedno, nie?
providing a lot of variety so that each player can come up with some new fresh ideas.
No różnorodność to na pewno.
There will also be hero specializations and subclasses that can improve some of these skills even further, but more details about that in a future devlog. It will be exciting to see how players shape their heroes using the new mix of skills and sub-skills. Thank you for watching, and if you want to support Olden Era, subscribe to Unfrozen's channel and wishlist the game on Steam.
Dobra, powiem wam, jakie są moim zdaniem wnioski na temat tego wideo, co tutaj zaprezentowali. Jakby wydaje mi się, że po tym, co tutaj widzieliśmy, w Olden Erze będzie bardzo duży nacisk na szybkie ekspienie bohaterów, no co wydawałoby się w sumie oczywistą oczywistością. Ale zobaczcie, w Heroes 3 na przykład to, że dany bohater szybko się wyekspił, a drugi przeciwnik nie, czasami można było zniwelować w niektórych sytuacjach te różnice artefaktami. Czyli na przykład jeden Hirek się szybciej wyekspił, no dobra, posiadał jakieś tam umiejki, ale my zrobiliśmy lepszą smoczą utopię, mamy miecz sprawiedliwości, mamy hełm boskich mocy, no i po prostu możemy w miarę te różnice zniwelować sobie statystykami i jeszcze gdzieś tam sobie powalczyć. Gdzieś możemy mieć dużo many, nawet bez inteligencji.
Możemy zadać dużo obrażeń nawet bez owki, bo jeżeli będziemy mieć jakiś dobry obiekt, znaczy dobry artefakt i znajdziemy na przykład jeszcze jakiś obiekt typu arena i tak dalej, no to tych obrażeń będzie sporo. No a w Olden Erze to po prostu będzie tak, szybkie ekspienie bohaterów głównych, pobocznych, poboczni bohaterowie też będą odgrywać bardzo, bardzo dużą rolę, właśnie summon awatary i tak dalej. No, wydaje mi się, że tego jest tu trochę za dużo, za dużo jest tych fajerwerek i jakby wiadomo, w Olden Erze też pewnie będzie trochę tych elementów RNG i to, kto szybciej się wyexpi i jakie dostanie te umiejętności, jaki stworzy sobie build bohatera, będzie często decydowało chyba o tym, kto finalnie wygra grę. A fajnie by było, jakby w Heroesach były premiowane takie umiejętności właśnie jak strategiczne planowanie, jak zarządzanie ekonomią, jak rozgrywanie walk, umiejętne rozgrywanie bitew, a nie to, kto szybciej i lepiej wyexpi bohatera. Bo na ten moment, jeżeli zrobisz sobie idealnego bohatera w Olden Erze, to tak naprawdę nie wiadomo, jak do niego podejdziesz, podskoczysz i go ugryziesz. Możesz po prostu nie wygrać. W Heroes 3, tak na przykład mamy teraz w Hocie, mamy teraz różne sprytne zagrania po tych nowych patchach. Widzieliśmy na przykład w grach, gdzie Gongwazy używał Sokolego Wzroku, żeby kraść jakieś zaklęcia, to takie fajne, błyskotliwe rzeczy są spoko, ale tutaj po prostu wydaje mi się, że nie będzie się dało temu przeciwstawić. Jestem bardzo ciekaw, jak gra wyjdzie i wydaje mi się, że gracze bardzo szybko znajdą w grze metę, którą po prostu jedną lub dwie, trzy ścieżki, którymi zawsze należy lub warto podążać, aby maksymalnie szybko zakończyć grę swoim zwycięstwem. Wydaje mi się, że tak to będzie wyglądało. No cóż, zobaczymy, jak gra wyjdzie. Na razie mam takie mieszane uczucia co do tego. Przypomina mi to, wydaje mi się, mówię, że ten aspekt strategiczny zejdzie bardzo mocno na inny plan i będzie taki aspekt szybkiego eksplorowania, szybkiego zdobywania doświadczenia i szybkiego zakończenia gry. Pod względem e-sportu jakby, no może to jest też spoko, ale no nie wiem, nie widzę tutaj tej strategicznej takiej głębi, która myślę, że w Heroes of Might and Magic powinna być. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, zostawienia komentarza. Dajcie koniecznie znać, jak Wy zapatrujecie się na to, co pokazali nam tutaj twórcy z Unfrozen, co zobaczymy, jeżeli chodzi o umiejętności bohaterów Heroes of Might and Magic Olden Era. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, siema.